Hej, witam was wszystkich bardzo serdecznie w przeglądzie snapshota nieoficjalnego do Minecrafta. No właśnie, nie wiadomo jaki to będzie Minecraft, ale wiadomo, że będzie to aktualizacja walki. Od razu chciałbym wam wspomnieć o kilku rzeczach, jeżeli jednak one was nie interesują, koniecznie przesuńcie do momentu widocznego na ekranie. Jednak zalecałbym wysłuchanie tego, aby żadnych potem dziwnych nie było nieporozumień w komentarzach. A mianowicie, moi kochani, aktualizacja walki najprawdopodobniej nie będzie wydana w Minecrafcie ani jeden piętnaście, ani jeden szesnaście. Dlaczego nie jeden piętnaście? Ponieważ jeden piętnaście będzie to aktualizacja związana z pszczołami generalnie i zostanie ona wydana najprawdopodobniej jeszcze przed świętami Bożego Narodzenia, czyli za około sześć siedem tygodni. Więc jest to na pewno za wcześnie na implementację czegoś tak ważnego jak walka, zwłaszcza że nie jest to jeszcze, że tak powiem, w stu procentach dopracowane i nawet nie wiadomo, jak ta walka będzie wyglądała. Dopiero są wydawane te snapshoty jak ten, aby społeczność mogła sobie przetestować nowe pomysły na system walki, zdecydowała, czy im się to podoba, czy nie. No i wtedy Mojang podejmie decyzję, jak będzie wyglądała walka ostatecznie. Dalej mamy aktualizację Netheru, czyli Minecraft jeden kropka szesnaście i niestety najprawdopodobniej w jeden szesnaście, mimo że to tak naprawdę mogłoby pasować do tematyki Netheru, ponieważ to się jednak kojarzy z walką, to w jeden szesnaście najprawdopodobniej tego również nie dostaniemy. Dlaczego? Tyczy się to tak naprawdę tych oto dwóch bloczków dodanych w Minecrafcie jeden kropka czternaście, czyli bloku stacji roboczej dla Fletchera oraz bloku stacji roboczej dla y, bodajże Smitha, czyli wytwórcy narzędzi. No nie oszukujmy się, ale te dwa bloki kojarzą się z tematyką walki. Przede wszystkim ten, ponieważ tutaj wytwarzamy, znaczy wytwarzać powinniśmy strzały, łuki, kusze i tak dalej. No to się zdecydowanie kojarzy z walką. Nawet mamy tutaj tarczę. Poza tym w jeden szesnaście zostanie dodany bardzo podobny blok o takiej teksturce, tylko że będzie on blokiem redstone'owym, ale to akurat nieważne. No i oczywiście ten blok, w którym byśmy mogli oczywiście też wytwarzać różne miecze i tak dalej. Chodzi tutaj o to, że te bloczki zostaną dodane, właściwie inaczej, funkcja tych bloczków zostanie dodana w ramach tematycznej aktualizacji, do której będzie to pasowało, czyli no nie trudno się domyśleć, że aktualizacji walki. Jednak jeżeli chodzi o funkcję tych stołów, niestety na pewno one nie zostaną dodane w Minecrafcie jeden kropka szesnaście, ponieważ tak sugeruje tweet jednej z deweloperek, który teraz widzicie na ekranie. Jak widać, najpewniej nie zostanie to dodane w jeden szesnaście i na pewno nie w jeden piętnaście. Zatem najwcześniej aktualizacja walki może zostać wydana w ramach Minecrafta jeden kropka siedemnaście. Ale od razu pocieszam, nie martwcie się, skoro jeden piętnaście zostanie wydane jeszcze pod koniec tego roku, to pewnie jeden szesnaście, przynajmniej pierwsze snapshoty do niego zostaną wypuszczone jakoś na przełomie, myślę, lutego, marca dwa tysiące dwudziestego. Podejrzewam, jakieś cztery pięć miesięcy będą wypuszczane snapshoty i blisko, że tak powiem, Może inaczej. Krótko po wydaniu całej aktualizacji pojawią się pierwsze snapshoty do jeden kropka siedemnaście właśnie związane z aktualizacją walki, a do tego czasu Mojang już będzie wiedziało, co społeczności w pomysłach na aktualizację walki się podoba, co nie, i wdrożą te najlepsze pomysły, aby aktualizacja walki była cudowna i nie spowodowała takiego rozłamu między graczami jak przy jeden kropka dziewięć. Natomiast jeżeli chodzi o wstęp, to byłoby na tyle. Zdaję sobie sprawę, że był on delikatnie przydługi, aczkolwiek mam nadzieję, że wszystkie wątpliwości zostały rozwiane. Pamiętajcie oczywiście o zostawieniu łapki w górę, jeżeli wam się materiał spodoba i aby więcej osób się dowiedziało, jak może wyglądać walka w przyszłej wersji Minecrafta, przynajmniej w jednej z przyszłych. No i koniecznie w komentarzach podzielcie się opinią na temat tego snapshota, co sądzicie o tej walce, czy według was jest lepsza od tej nowej, czy jednak wolelibyście jeszcze tą starszą sprzed Minecrafta jeden kropka dziewięć. Może macie w ogóle jakieś swoje sugestie na to, co powinno zostać wprowadzone w ramach aktualizacji walki. Komentarze są wasze. Tymczasem, moi kochani, życzę wam wszystkim miłego oglądania. Nim jednak jeszcze przejdziemy do omawiania nowości, chciałbym koniecznie niesamowicie podziękować Dawidowi, który to pomógł mi ogarnąć te nowości związane z walką. Dawid ma swój kanał, więc jeżeli chcielibyście mu się odwdzięczyć za ten filmik, który de facto dzięki niemu powstał, możecie tam wpaść i zobaczyć, co nagrywa, ewentualnie zostawić łapkę w górę pod filmem, no i oczywiście subskrypcję. Jednak jeżeli chodzi o pierwszą zmianę związaną z walką, to przywrócono opóźnienie miecza do trzech jednostek. Wcześniej było to pół jednostki mniej, czyli dwa i pół. W pierwszej wersji testowego snapshota aktualizacji walki została dodana możliwość trzymania lewego przycisku myszy, wówczas miecz cyklicznie co jakiś czas wykonywał jakby zamach. Potem zostało to usunięte i następnie teraz w tej trzeciej wersji zostało to ponownie przywrócone, jednak dzieje się to dopiero przy stu dwudziestu procentach naładowanego ataku. Dodam jednak, że minimum do wykonania ataku to jest sto procent naładowania siły. No i oczywiście jest to niestety troszeczkę mniej wydajne niż, że tak powiem, manualne cyklicznie zabijanie mobów. Oczywiście przypomnę raz jeszcze, że już nie ma atakowania obszarowego na zwykłym mieczu, dopiero dzieje się to wtedy, kiedy mamy zaklęcie Sweeping Edge. Jednak pokażę to, że trzymając lewy przycisk myszy, co jakiś czas moby będą atakowane. Na mapie, jak widzicie, jest wyłączone wylatywanie expa z mobów, jednak jest to akurat nieważne. W przypadku, jeżeli mamy zaklęcie Sweeping Edge na mieczu, wówczas po raz pierwszy, kiedy uderzymy grupkę mobów, faktycznie wiele mobów naraz zginie, jednak na następne cykliczne atakowanie zaklęcie niestety już nie wpływa i tak jakbyśmy zaklęcia nie mieli, bijemy po jednym mobie. Jednak bardzo fajnie, że taka opcja została wprowadzona. Zmieniono mechanikę zaklęcia odrzut. Od teraz to, jak daleko poleci mob, nie zależy od przypadku, jednak od pewnej skali. Przykładowo, jeżeli zespawnuję tutaj creepera i go uderzę, on poleci normalnie na pewną odległość. Jak widzicie tutaj. Natomiast jeżeli ponownie zespawnuję tutaj creepera i uderzę go wtedy, kiedy się rozpędzę, ten poleci dużo dalej.
Jak widzicie, aż tutaj. I to jest właśnie ta skala, która obowiązuje w przypadku zaklęcia odrzut, a nie jak do tej pory było to zależne od przypadku. Toporek teraz po uderzeniu zablokuje tarczę na jedną i sześć dziesiątych sekundy. Przy okazji po prawej stronie od paska szybkiego wyboru widzicie nowy toolbar, o którym więcej za chwilkę. Warto jeszcze dodać, że zostało naprawione zużywanie się toporka. Po jednym uderzeniu zabiera jeden punkt wytrzymałości. Wcześniej było to zepsute i brało znacznie więcej użyć. Zostało dodane nowe zaklęcie Chopping i można je tylko nałożyć na toporek. Co ciekawe, wyklucza się ono z takimi zaklęciami jak Ostrość, Pogromca Nieumarłych czy też Pogromca Stawonogów. Jednak też bardzo ciekawe, ma bardzo fajną funkcję. Blokuje, a mianowicie tarczę. Na każdym poziomie pół sekundy dłużej, czyli na aż trzecim poziomie tarcza po uderzeniu przez toporek zostanie zablokowana na dodatkowe półtorej sekundy. Jednak jest to przydatne tylko i wyłącznie praktycznie na multiplayer, ponieważ obecnie w Minecraft żaden mob nie ma przy sobie tarczy. Chyba że faktycznie Mojang coś takiego planuje dodać, że będą jakieś moby trzymające tarczę, wówczas na pewno byłoby to bardzo przydatne. Warto jeszcze dodać, że na każdym poziomie tego zaklęcia zostaje dodany jeden punkt ataku. Od teraz, jeżeli zostaniemy trafieni dwoma strzałami naraz, dostaniemy podwójne obrażenia. Wcześniej, nawet jakbyśmy dostali dziesięcioma strzałami w jednym momencie, dostalibyśmy obrażenia takie jak od jednej strzały. Jest to bardzo przydatne w przypadku niektórych chociażby mobów. Zobaczcie, tutaj zespawnuję sobie wiedźmę i odpalę póki co strzały tylko z tego dispensera. Idzie to dosyć ślamazarnie, ale jeżeli odpalę sobie strzały z drugiego dispensera, będzie to już znacznie szybsze. Z trzeciego mega szybkie, no i czwarty dispenser. Mob niemalże ginie natychmiastowo. To samo będzie w przypadku Windykatora, czy też nawet pewniej bestii. O ile <laughs> będzie jeszcze w tym miejscu stała. Ginie niesamowicie szybko. Ciekawe, jak szybko zginiemy my w diamentowej zbroi. Wow, jest to genialne. I na koniec kilka szczegółów związanych z tarczą. A mianowicie, wcześniej tarcza chroniła nas w promieniu stu osiemdziesięciu stopni, dziewięćdziesiąt w lewo oraz dziewięćdziesiąt w prawo. Zostało to jednak zredukowane do stu stopni, pięćdziesiąt w lewo oraz pięćdziesiąt w prawo. No i dwie nowe opcje w sekcji wideo. Indykator tarczy domyślnie jest wyłączony, ale możemy go sobie włączyć i on ma oczywiście dwie różne formy. Przy pierwszej formie, przy użyciu tarczy, jej ikonka wyświetla się pod tym naszym, powiedzmy, celowniczkiem. Natomiast przy drugim kliknięciu widzieć będziemy hotbar przy pasku szybkiego wyboru po prawej stronie.
Druga zaś opcja pozwala wyłączyć animację tarczy, co jest dosyć moim zdaniem dziwne, ponieważ kiedy chcemy jej użyć, ta znika. Moim zdaniem powinno być to na odwrót, ponieważ kiedy używamy tarczy, no to przecież ona powinna nam zasłaniać ekran, co widzimy nawet na F pięć. Natomiast kiedy tarczę nosimy sobie od tak, na F pięć jest ona po boku naszej ręki, czyli teoretycznie nie mamy prawa jej widzieć. Moim zdaniem powinno być to zupełnie na odwrót, ale jest to niestety logika Mojangu. Dobrze, moi kochani, na dziś to byłoby na tyle. Mam szczerze nadzieję, że ten testowy snapshot wam się spodobał, tak samo jak i przegląd. Przypominam raz jeszcze o napisaniu w komentarzach swojej opinii o zmianach związanych z walką, no i swoich pomysłach, jakie mogłyby zostać zaimplementowane do przyszłej aktualizacji walki. Mapa, na której grałem, została przygotowana przez Mojang specjalnie właśnie pod aktualizację walki i będzie do niej link do pobrania w opisie. Jednak jeżeli interesuje was, jak zainstalować ten snapshot, poradnik również będziecie mieli w opisie. Dzięki wam wielkie za obejrzenie, trzymajcie się i do usłyszenia, do zobaczenia wkrótce. Cześć!